Cześć, witam Was serdecznie na Kreatywny Świat Alicji. Dzisiaj przychodzę do Was z pomysłem na ozdobienie pisanek. A mianowicie są to zwykłe styropianowe jajeczka, które były już tam jakoś dawno temu kupione, wykorzystane i już nie były zbyt piękne, a nie chciałam ich na przykład wyrzucać, tylko po prostu postanowiłam je ozdobić przy pomocy takiej czerwonej wstążeczki. Tu na moim kanale pojawi się tutorial, jak przy pomocy wstążki ozdobić styropianowe jajeczko. Ta wstążka ma akurat 6 mm. To są takie najlepsze wstążki tej grubości, aby ozdobić takie jajeczka, większe, mniejsze, które Wam zaraz pokażę, bo ona najlepiej właśnie okrywa to całe jajeczko i bardzo ładnie to wszystko wygląda. Teraz Wam chcę pokazać moją propozycję, jak ozdobić te jajeczka jeszcze bardziej. Wy możecie oczywiście użyć każdy swoich materiałów, jakie posiadacie. Ja Wam pokazuję tylko moje propozycje. Tutaj do ozdobienia tego jajeczka użyłam takich malutkich serwetek, które były już dawno, dawno temu kupywane. Tu się wpasowały akurat w tą pracę. Dodałam jeszcze, to jest taka, już Wam pokazuję, taka plastikowa tasiemka. Wszystkie te elementy, które tu widzicie, przymocowałam za pomocą kleju na gorąco. I kolejnym elementem, który tu użyłam, są też takie plastikowe, można powiedzieć, kamienie, które ozdobione są jeszcze takimi brylancikami. Ja wybrałam akurat takie półokrągłe, ale mogłam sobie wybrać zarówno kwadratowe łaski, jakieś motylki. I na górze użyłam jeszcze tutaj takiej naklejki. Te naklejki akurat kupowałam w Empiku, ale to też już było trochę czasu temu. Natomiast te metalowe, przepraszam, nie metalowe, tylko plastikowe sznurki kupowałam w sklepiku Drobiazgi. A te serweteczki, powiem Wam, że chyba kupowałam albo na AliExpress, albo na jakimś internetowym innym sklepie, ale już naprawdę nie pamiętam. No i to jest moja pierwsza propozycja pisanki. Kolejna jest podobna. Użyłam, tak jak w poprzedniej, tutaj tych malutkich serwetek, ale tutaj te perełeczki to były te perełeczki, już Wam pokazuję, z tej Z tej kolekcji. Ja wiem, że te perełki jeszcze kupowałam w Paper Concept. Też były różnego typu kolorystycznie do wyboru. I do tego jajeczka dodałam jeszcze taki vintage'owy kwiatuszek, który był używany z tej tutaj firmy. Te naklejeczki były kupowane w Actionie. I na górze również dodana ta naklejka, którą Wam wcześniej pokazywałam, kupowana w Empiku. No i tak wygląda druga pisanka. Kolejna to jest taka ta malutka. I tutaj ozdobiłam ją takimi malutkimi kwiatuszkami. I to też jest taka tasiemka, tylko tym razem to nie jest plastikowa, tylko to jest taka materiałowa tasiemka, którą też przymocowałam za pomocą kleju na gorąco na to jajeczko. Ułożyłam taki wzór i dodałam jeszcze takie dwa papierowe, to są akurat kwiatuszki, które również jakiś czas temu kupowałam w Empiku i to jest ta firma. Kolejne jajeczko to jest takie małe zieloniutkie, do którego ozdobienia użyłam również tych perełek. Ja Wam powiem jeszcze jedną ważną rzecz, one są może na klej, ale ja Wam radzę dodać jakąś tam kropelkę zarówno albo Magica, albo kleju na gorąco, żeby była pewność, że te perełki będą się trzymały na tym jajeczku. I dodałam jeszcze też taką plastikową, można powiedzieć, wstążkę z takimi ozdobnymi kamieniami. I ostatnia moja propozycja na wielkanocną pisankę to jest taka, że przyozdobiłam to jajeczko za pomocą dwóch kolorystycznie wstążek. Przeplatałam na przemian zarówno białą, jak i zieloną wstążkę. I już nie przyozdabiałam go, bo wydaje mi się, że bardzo ładnie się tutaj prezentuje to jajeczko. Dodałam już tylko wstążeczkę, zawieszkę, że możemy sobie powiesić w jakim chcemy miejscu i już fajnie się prezentuje. No i takie były moje propozycje wielkanocnych pisanek. Mam nadzieję, że Wam się spodobały. W komentarzach bardzo Was proszę, napiszcie, które z tych pisanek najbardziej Wam się spodobała. Może te czerwone, a może któreś z zielonych jajeczek, a może po prostu zwyczajnie takie samo, tylko ozdobione jedynie wstążką. Ja Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie.